Szkolni dręczyciele, którzy mnie gnębili, nie wiedzieli, że mam brązowy pas, dopóki nie było dla nich za późno. Mój najlepszy przyjaciel Igor i ja jedliśmy lunch, gdy dwóch potężnych maturzystów uznało, że siedzimy na ich miejscu. Ten większy, Krystian, wysypał mi tacę na głowę, podczas gdy jego kolega Jarek śmiał się, mówiąc, że pierwszoklasiści nie mają wstępu do strefy maturzystów, chociaż żadnej strefy maturzystów nie było. I wszyscy o tym wiedzieli. Igor próbował powiedzieć, że się przesiądziemy, ale Krystian złamał jego okulary na pół i wrzucił je do jego czekoladowego mleka, pytając, czy teraz widzi lepiej. Moje pięści trzęsły się pod stołem, ale zmusiłem je do rozluźnienia, ponieważ sensei zawsze powtarzał, że karate służy tylko do obrony, a nigdy do wyładowywania złości. Jarek zobaczył mój plecak z anime i ogłosił to całej stołówce. Byliśmy tymi dziwnymi dzieciakami, które biegają z rękami odchylonymi do tyłu, czego nigdy nie robiliśmy. Ale teraz połowa stołówki wyciągnęła telefony. Krystian zabrał inhalator Igora i opróżnił go, podczas gdy Igor z trudem łapał powietrze, mówiąc, że naprawdę go potrzebuje, żeby oddychać, a oni tylko śmiali się głośniej. Kiedy kazali nam pokazać nasze fajne umiejętności walki z anime, a my odmówiliśmy, Jarek podciął nogi Igora, a ten upadł twarzą na podłogę, raniąc sobie łokieć o brudną posadzkę stołówki. Pomogłem Igorowi wstać, podczas gdy Krystian przeglądał nasze telefony, czytając na głos nasze SMS-y o kółku robotyki, jakby to była najśmieszniejsza rzecz na świecie. Znalazł zdjęcie młodszej siostry Igora i powiedział, że jest niezła i może poszuka jej po szkole. Igor naprawdę próbował złapać swój telefon, ale Jarek pchnął go na ścianę tak mocno, że rozbiła się ramka z obrazkiem. Krystian kazał nam pozbierać każdy kawałek szkła gołymi rękami, podczas gdy wszyscy patrzyli. Igor szepnął: stary, dlaczego nic nie zrobisz? Wiem, że potrafisz. Ale ja tylko potrząsnąłem głową, bo gdybym zaczął, nie wiedziałem, czy mógłbym przestać. Następnego dnia czekali na nas z opaskami zaciskowymi i przymocowali nam plecaki tyłem naprzód, więc wyglądaliśmy jak idioci, idąc na lekcję. Jarek to filmował, mówiąc: oto co się dzieje z dzieciakami, które myślą, że życie jest jak anime, gdzie słabe dzieci nagle stają się potężne. Tyle że w prawdziwym życiu słabe dzieciaki po prostu zostają zniszczone. Kiedy nauczyciele pytali, co się stało, Krystian stał tuż za nami, więc wiedzieliśmy, że musimy powiedzieć, że to tylko żart czy coś w tym stylu. A pani Jankowska na pewno widziała rękę Krystiana na moim ramieniu, ale odwróciła się, jakby nic nie widziała. Krystian powiedział, że jutro zrobią nam kręciołki w każdej łazience w szkole, a Jarek powiedział, że jego brat ze studiów chce nas poznać, a on urządzał kocówę prawdziwym dorosłym, więc wyobraźcie sobie, co zrobiłby pierwszoklasistom. Igor złapał mnie w szatni, praktycznie płacząc, i powiedział: proszę, po prostu raz się postaw, wiesz, że możesz to zakończyć. Ale powiedziałem mu, że postawienie się, gdy jestem wyszkolony, wpędziłoby mnie w poważne kłopoty. Po szkole Krystian złapał mnie za ramię, mówiąc, że mam mięśnie jak spaghetti, i zapytał, czy kiedykolwiek w ogóle uderzyłem kogoś, co było szalone. Jarek powiedział, że zapiszą nas na konkurs talentów, żebyśmy tańczyli do K-popu w kocich uszach, a jeśli tego nie zrobimy, złamią Igorowi nadgarstek, żeby nie mógł już grać w gry. Każda cząstka mnie chciała ich powalić, a Igor ciągle patrzył na mnie, jakby mówił: proszę, zrób coś. Umierałem w środku, patrząc, jak cierpi z powodu moich głupich zasad. Krystian zabrał Igorowi pieniądze na lunch i kupił sobie za nie pizzę. Kiedy Igorowi zaburczało w brzuchu, Jarek uderzył go w brzuch, a Igor upadł na kolana, z trudem łapiąc oddech. Musiałem napiąć każdy mięsień w ciele, żeby powstrzymać się przed pokazaniem im, jak wygląda idealnie wykonane kopnięcie okrężne. Powiedzieli, że jutro przykleją nas taśmą klejącą do masztu flagowego podczas porannego apelu, co w zasadzie zrujnowałoby nam całe licealne życie na zawsze. A Krystian dodał, że najpierw rozbiorą nas do bielizny. Potem Jarek chwycił szkicownik Igora z jego plecaka i zaczął wyrywać strony z rysunkami, nad którymi pracował od miesięcy. Te niesamowite, szczegółowe mechy i postacie, które stworzył do komiksu, który razem tworzyliśmy. Podnosił każdy z nich, zanim przedarł go na pół, podczas gdy Igor błagał go, żeby przestał. Właściwie błagał. A Krystian tylko się roześmiał, mówiąc, może teraz Igor będzie miał czas nauczyć się rysować coś, co nie jest do niczego. Kazali Igorowi zjeść jeden z podartych kawałków, podczas gdy ja stałem tam, nienawidząc siebie za to, że nie broniłem mojego najlepszego przyjaciela. Próbowaliśmy wyjść bocznym wyjściem, ale cała ich ekipa piłkarska tam była, a Krystian powiedział, że założą się, który z nas pierwszy się rozpłacze. Jarek uderzył Igora w twarz tak mocno, że zostawił odcisk dłoni, a potem zrobił to ponownie, gdy ten się nie rozpłakał. Igor próbował zasłonić